Cześć, witam Cię w mojej kuchni. Zabieramy się za porządki, a dokładnie panele drewniane, podłogi drewniane, a także meble właśnie, które są z drewna, dokładnie właśnie ten tutaj blat kuchenny. Chciałam Ci pokazać dzisiaj bardzo fajny środek, jakim jest enzym E trzysta pięćdziesiąt jeden. Jest to koncentrat do codziennego mycia podłóg i mebli drewnianych oraz paneli. Koncentraty mają to do siebie, że są dużo bardziej wydajniejsze, ponieważ je wystarczy zmieszać właśnie z odpowiednią ilością wody. Nie lejemy bezpośrednio takiego płynu do wiadra, nie myjemy podłóg, tylko przez to, że jest on właśnie koncentratem, jest dużo bardziej gęsty i taki treściwy, starczy nam zdecydowanie na dłużej. Dodatkowo chciałam nadmienić, że zawarty w tym koncentracie wosk montanowy rewelacyjnie nawilża, chroni i pielęgnuje właśnie powierzchnie drewniane. Ja bardzo lubię go używać do codziennego takiego mycia podłóg drewnianych, przez to, że one właśnie ma te środki takie nawilżająco, pielęgnujące powierzchnie drewniane, bardzo ładnie też nabłyszcza właśnie powierzchnię. I pokażę Wam dwa sposoby, jak ja go właśnie używam. Bardzo ważne jest to, żeby stosować się właśnie dokładnie tutaj do zaleceń producenta, a dokładnie mamy tutaj rozpisany taki sposób użycia. My, mycie codzienne podłóg od pięćdziesięciu mililitrów do stu mililitrów tego koncentratu na dziesięć litrów wody, w zależności ile tej wody sobie do wiaderka nalejecie, albo też mycie, mycie właśnie mebli. Świetnie sprawdza się ten koncentrat właśnie do takich mycia, do takiego mycia powierzchni drewnianych typu właśnie stoły, meble, e, komody. Do tego musicie jeszcze nabyć buteleczkę ze spryskiwaczem. Na samym początku zajmiemy się właśnie stołem drewnianym i blatem tutaj drewnianym. E, tutaj bardzo dużym plusem w tych butelkach Enzym, jeżeli chodzi o koncentraty, jest właśnie ta miarka tutaj. Wystarczy, dziewczyny, odkręcamy, odkręcamy tutaj ten pojemnik z miarką. Wystarczy przycisnąć tutaj właśnie, widzicie, przyciskamy tą butelkę i tutaj dzięki właśnie ciśnieniu umieszcza nam się koncentrat. Tutaj też mamy miarkę, więc bardzo, w bardzo szybki i zgrabny sposób dostosujecie ilość koncentratu do ilości wody. Jeżeli chodzi o te buteleczki właśnie takie ze spryskiwaczem, to na platformie sprzedażowej Enzym właśnie możecie zakupić sobie takie puste dozowniki właśnie ze spryskiwaczem. No i co? To są, to są buteleczki pojemności pół litra. Wystarczy odmierzyć tutaj pięćdziesiąt mililitrów właśnie tego koncentratu.
Proszę bardzo. Mamy pięćdziesiąt mililitrów koncentratu. Wlewamy ten koncentrat do naszej buteleczki z tym spryskiwaczem. Ten dozownik tu jest na tyle fajnie zrobiony, że nie wlejecie więcej niż tutaj, e, pokazuje Wam miarka. pięćdziesiąt mililitrów koncentratu. Jest on bardziej taki właśnie fajny, gęsty, powiedziałabym lekko nawet żelowy. Uzupełniamy to teraz wodą. Najlepiej taka letnia woda do uzupełnienia. Zakręcamy. Delikatnie wymieszamy ten koncentrat właśnie z wodą i możemy, moje drogie, używać właśnie do powierzchni drewnianych. I dzięki temu właśnie, że tutaj mamy te składniki, między innymi ten wosk montanowy, dużo wolniej osiada na tych powierzchniach kurz. No i teraz, jeżeli chodzi o meble, wystarczy tylko spryskać dokładnie tym, e, atomizerem powierzchnię. Troszkę musimy przycisnąć, żeby nam właśnie poszła ta pierwsza, żeby uzupełniło się, e, do spryskiwacza pryskami i w zależności od tego, czy wolicie sobie wycierać, e, takie meble ręcznikiem papierowym, bądź też na platformie sprzedażowej Enzim możecie zaopatrzyć się w takie właśnie fajne mikrofibrowe ściereczki, które rewelacyjnie zbierają brud, a nie rozmazują go. Przede wszystkim to, co, to, czym charakteryzuje się właśnie ten koncentrat, to piękny, naprawdę piękny zapach. Zostawia bardzo ładnie nawilżoną i błyszczącą powłokę. I teraz przechodzimy do paneli. No i przechodząc do mycia podłogi, oczywiście mamy wiadro, mamy mopa i bierzemy koncentrat. W zależności od tego, ile wody lejecie do wiadra, ja dzisiaj naleję sobie pięć litrów, tyle dajemy koncentratu. Tak jak Wam na początku mówiłam, od pięćdziesięciu mililitrów do stu mililitrów na dziesięć litrów wody. Ja dzisiaj biorę połowę, czyli pięć litrów i lejemy pięćdziesiąt mililitrów koncentratu. Także przyciskam, uzupełnia się tutaj dozownik, wlewam sobie do mojego wiadra, uzupełniam wodą. Powiem Wam, że przede wszystkim to, co mi się bardzo podoba, to naprawdę przepiękny zapach właśnie tego koncentratu. Ja zauważyłam przy takim regularnym stosowaniu właśnie tego koncentratu, że on przepięknie nabłyszcza powierzchnię. Dzięki właśnie regularnemu stosowaniu tego typu koncentratów, preparatów do mycia podłóg drewnianych możemy mieć pewność, że nasze podłogi drewniane, meble drewniane nie będą tak szybko naruszane. Nalałam sobie pięć litrów wody. Bardzo ważne jest, żeby ta woda była w takiej temperaturze pokojowej, w kierunku takiej do bardziej ciepłej. Nie lejemy wrzącej, gorącej wody, przede wszystkim dlatego, że woda gorąca bardzo szybko nam paruje, więc tutaj też się zaburzają proporcje, jeżeli chodzi o wodę do koncentratu. I to, co zauważyłam z własnego doświadczenia, woda gorąca, wrząca, nalewana właśnie do wiadra I gdzie wlewamy właśnie tego typu produkty, takie koncentraty, powoduje, że na, panela, na panelach robią się smugi. Tego nie chcemy, więc najlepiej użyć ciepłą, letnią wodę, dolać odpowiednią ilość koncentratu i możemy zabrać się za umycie podłogi. I to, co można zauważyć, to przede wszystkim panele są bardzo ładnie umyte, nie pozostawiają smug, szybko wysychają. No i podłoga umyta, meble odświeżone, w domu piękny zapach. Jeżeli Tobie zależy również na utrzymaniu odpowiedniej czystości i porządku w swoim domu, czy też w miejscu, w którym przebywasz, to serdecznie polecam Ci chemię od marki ENZIM i zachęcam do jej wypróbowania. Przede wszystkim tutaj możesz mieć pewność, że są to produkty dużo bardziej wydajne niż te kupowane stacjonarnie w sklepach normalnie z chemią. Ja ze swojej strony chcę Ci bardzo serdecznie podziękować za dzisiejszą uwagę, za czas spędzony tutaj ze mną. Oczywiście linka do platformy sprzedażowej, w której zakupisz chemię profesjonalną od ENZIM, znajdziesz na dole w opisie, a także zachęcam Cię do skorzystania z mojego kodu rabatowego siarka dziewięć na minus dziewięć procent na, na zakupy na platformie sprzedażowej ENZIM.